Raków i Jagiellonia przegrywają, Kolejorz z szansami na mistrzowski tytuł. Lechia wraca do strefy spadkowej. Tak wyglądała dwudziesta dziewiąta kolejka Ekstraklasy. Zapraszam na podsumowanie. Kolejkę otwieraliśmy w Gliwicach, gdzie Piast mierzył się z Koroną Kielce. Spotkanie nie zachwycało, było wręcz nudne. Pierwsza połowa z bramką i na plus dla gości. Po zmianie stron ożywił się trochę Piast, a nawet momentami zagrażał Koronie. Bramka wpadła rzutem na taśmę w samej końcówce meczu. Oba zespoły podzieliły się punktami, a mecz był z gatunku tych, o których należy jak najszybciej zapomnieć. Na głowy fanatyków Śląska Wrocław wylano wiadro zimnej wody. Wrocławianie w ostatnim czasie wyglądali świetnie i myśli o utrzymaniu były coraz bardziej realne. Jednak wielką sobotę na Tarczyńskiej Arena obejrzeliśmy Śląsk z poprzedniej rundy. Taki, który marnuje swoje sytuacje, nie ma pomysłu na grę i rozdaje prezenty w defensywie. W pierwszej części spotkania dwa takie prezenty wykorzystali zawodnicy G K S Katowice i prowadzili dwa do zera. Po zmianie stron ekipa Góraka broniła swojego wyniku i liczyła tylko na kontry. Śląsk szukał swoich bramek, ale bezskutecznie. G K S Katowice po raz kolejny w tym sezonie zagrał świetne zawody i mocno ugościł się w górnej części tabeli. Jeżeli chwalimy Beniaminka z Katowic, to należy także pochwalić Motor. W tej kolejce drużyna Stolarskiego przyjechała do Łodzi na mecz z Widzewem. W pierwszej części meczu więcej do zaoferowania mieli zawodnicy R T S-u. Jednak nie potrafili tego udokumentować. Tuż przed przerwą arbiter wskazał na wapno. Jednak faul był mocno dyskusyjny. Co ty uważasz o tej sytuacji? Po zmianie stron Widzew poczuł wiatr w żagle, aby odrobić bramkę i to się udało, ale radość nie trwała długo, gdyż Motor szybko ponownie wyszedł na prowadzenie. Ekipa z Koziego Grodu walczy o swój historyczny wynik w Ekstraklasie, a grając taki futbol raczej o to nie będzie ciężko. W hicie kolejki Pogoń pokonała Raków jeden do zera. W meczu nie zabrakło kontrowersji. Tragiczne zawody prowadził sędzia Sylwestrzak. Skandaliczne wejście Otieno w nogi Kurzawy, skandaliczny wpis na profilu Rakowa. Portowcy strzelili bramkę i mogą dziś pluć sobie w brodę, że nie wygrali wyżej. Świetną dyspozycję w sobotę miał Trelowski, który dwoił się i troił. Był zdecydowanie najjaśniejszym punktem medalików. Raków grając w osłabieniu nie miał pomysłu na to spotkanie. Hit zawiódł. Arbiter powinien odpocząć od profesjonalnego sędziowania. Pogoń walczy o czwartą lokatę. A kto wie, może jeszcze uda się powalczyć o medal Mistrzostw Polski. To tyle jeżeli chodzi o sobotę. Emocji nie brakowało również w poniedziałek. Pogoda nie jest łatwa do biegania. I ta godzina. Słowa Huberta Tomalskiego z Puszczy. I tak to wyglądało przez dłuższą część meczu. W wykonaniu obu drużyn. Mecz ożywił się na ostatnie dwadzieścia minut, bo wtedy to obejrzeliśmy aż cztery bramki. Najpierw Radomiak wyszedł na prowadzenie. Tuż przed końcem meczu Puszcza wyrównała. Minutę później znów mieliśmy odpowiedź Radomiaka i wydawało się, że goście wywiozą komplet punktów z Niepołomic. Ale jednak wtedy cios ostateczny zadała Puszcza i mecz zakończył się remisem dwa do dwóch. Puszcza nie poddaje się w walce o utrzymanie. Na teren mistrza Polski przyjechało lubińskie Zagłębie.
Po kwadransie gry Jagiellonia prowadziła jeden zero po bramce Imaza, który dostał świetne podanie od Kubickiego. Mogło się wydawać, że Jagiellonia napieczętowała worek z bramkami. Jednak w pierwszej połowie Kajetan Szmyt zdołał strzelić bramkę po przypadkowej asyście Pieńko. Po zmianie stron oglądaliśmy wymianę ciosów, chociaż lepiej wyglądali gospodarze. W końcówce meczu w polu karnym faulowany był Pieńko. Podszedł do jedenastki, uderzył. Obronił Abramowicz. Sędzia nakazał powtórzyć karnego, gdyż Imaz za szybko wbiegł w pole karne. Pod koniec meczu Pieńko zadał cios ostateczny po świetnym podaniu Adamskiego, który w poprzedniej rundzie odbił się od kiepskiej pierwszoligowej Warty. Zagłębie sprawiło sensację i zaliczyło trzecie zwycięstwo z rzędu. Legia mierzyła się z Lechią i nie był to łatwy pojedynek. Goście z Gdańska wciąż walczą o utrzymanie i mimo że ich gra ofensywna wygląda fajnie, to niestety w defensywie nie jest tak kolorowo. Lechia w tym meczu wyszła na prowadzenie po kapitalnym golu z rzutu wolnego. Legii udało się odrobić straty tuż przed zejściem do szatni. W drugiej części meczu Legia cisnęła, ale była nieskuteczna. Ilja Szkurin zmarnował rzut karny, a zwycięstwo tuż przed końcem meczu zapewnił Legii młody Ziółkowski. Legia, jeżeli chce grać o jak najwyższe cele, to wzmocnienie pozycji bramkarza w nowym sezonie powinno być obowiązkiem. Legia wygrywa, a Lechia po tej kolejce wraca do strefy spadkowej. W Poznaniu obejrzeliśmy mecz przyjaźni między Kolejorzem a Cracovią. Lech do tego meczu podchodził napompowany, gdyż Jagiellonia i Raków przegrały swoje spotkania. To Kolejorz miał idealną sytuację, aby dogonić lidera i uciec mistrzowi. W końcu Lechici stanęli na wysokości zadania i osiągnęli swój cel. W pierwszej połowie byli zdecydowanie lepszym zespołem, ale prowadzili tylko jeden do zera. Świetny mecz rozgrywał Ravas, który uchronił niejednokrotnie pasy. Po zmianie stron Cracovia próbowała powalczyć i nawet się udało wyrównać. Jednak radość nie trwała zbyt długo, gdyż kapitalnym uderzeniem popisał się Souza. Z Cracovii po tej bramce zeszło powietrze, a Lech zwycięstwo dowiózł do końca i zrównał się z Rakowem punktami. Dziś kolejkę zamkniemy w Mielcu, gdzie Stal podejmie Górnik Zabrze. Czy Stal jest jeszcze w stanie odbić się od dna? A może Górnik bez trenera Urbana będzie już miałkim zespołem? Daj znać w komentarzu. Oto komplet wyników tej serii gier oraz tabela ligowa. Jak oceniasz świąteczną kolejkę? Daj znać w komentarzu. Do zobaczenia, cześć!